Triki makijażowe, które sprawdzają się u ciebie. Już słyszałaś to, tak?
Ja trików nie mam. Ja ogólnie mój makijaż, który tutaj widzicie na buzi, to jest praca moja wieloletnia i przez te wiele lat naprawdę nauczyłam się jakoś ten makijaż wykonywać. Natomiast nie uważam się za eksperta makijażowego, nie potrafię sobie przykleić kępek, rzęs. Robię ten sam makijaż po prostu od wielu lat. I tym sposobem, o, może powiem, że bardzo lubię używać rozświetlacza tutaj na łuk Kupidyna, na nosek i na kości.
Ale może jak nie makijażowe triki?
Aha, ty tak myślisz, o czym ona mówi?
<laughs> No tak, bo ja nie używam, ale powiem ci, że może jakieś pielęgnacyjne masz triki fajne.
Ja bardzo lubię pielęgnację. Zawsze taką podstawą u mnie to jest dobre oczyszczenie buzi, serum, krem, maseczki. To tyle. Może to nie jest jakieś długie, natomiast wystarczy, by ta skóra była zdrowa, odżywiona, nawilżona.
Bo osiągnąć fajny efekt, nie?
Tak.
Ale jeżeli chodzi o jakieś zabiegi, na przykład...
Na pewno nie za dużo, wiesz, bo za dużo to też nie jest dobrze.
No właśnie, bo można przesadzić. A jeżeli chodzi o zabiegi medycyny estetycznej, to stosujesz coś? Coś się u ciebie sprawdza?
Tak. <laughs> Mogę tutaj przyznać, że kilka razy miałam wstrzykiwany w usta kwas hialuronowy i na pewno jeszcze wiele razy ten zabieg powtórzę, dlatego że mam bardzo małe swoje usta. No i botoks, co niektóre osoby może zaskoczyć, bo jestem bardzo młodą osobą, natomiast mam duży problem z wadą wzroku i często marszczę oczy. I w wieku 25 lat moja lwia zmarszczka była taka, że nie powinna być w tym wieku, dlatego musiałam zacząć, natomiast to jest minimalna ilość, ale lepiej teraz to zrobić, niż mielibyśmy za jakiś czas tą zmarszczkę tam, wiesz, próbować rozprostować.
Dobrze, a właśnie rozmawiając już trochę o pielęgnacji, o makijażowych trikach, to powiem ci, czy ty miałaś jakiś taki swój rytuał przed ślubem, przed tym wielkim wydarzeniem?
Ja tak, chodziłam na oczyszczanie twarzy, chodziłam na osocze, byłam właśnie na botoksie, miałam powiększane usta i to chyba tyle. Ogólnie trochę tego było.
A jeżeli chodzi o kreację, to ty się dzisiaj pięknie błyszczysz, masz tutaj stylizację właśnie od polskiego projektanta.
Tak, od Roberta Czerwika. To jest ten sam projektant, który projektował moją suknię i tak jest czasami, że jak już się pokochasz z projektantem, to ciężko ci go zdradzić. <laughs> I jak już zrobił mi taką piękną suknię, to faktycznie no jest takim zaufanym człowiekiem, że zawsze pójdę do niego i wiem, że będę super wyglądać.
No i właśnie, i powiem ci, że też trochę chciałbym troszeczkę zapytać o tą modę ślubną, bo często się mówi, że kobiety mają jakieś takie określone właśnie sukienki. Zastanawiam się, jak u ciebie się sprawdziły te stylizacje. No jesteś zadowolona z tego, co widzę.
Ja jestem zadowolona bardzo, natomiast to już mówiłam, że za dużo te trzy stylizacje, dlatego że zanim ja doszłam do pokoju, zanim z niego wróciłam, tam przyszły osoby, które ze mną sobie rozmawiały. Ja, wiesz, szybko przebiórka, trochę mi czasu zajęło, jeżeli miałam trzy stylizacje, ale uważam, że Każda panna młoda powinna robić tak, jak chce i nie patrzeć na to, co jest w trendach, tylko jak wygląda w tej sukni i jak się w niej czuje.
No właśnie, bo to jest najważniejsze, ale powiem ci też, że właśnie zahaczając o ślub, ostatnio moja koleżanka wzięła ślub i powiedziała mi, że, bo ja powiedziałam, że to jest taki piękny moment i że super sprawa, ona mi powiedziała, ale ty nie wiesz, ile jest męki ze zmienianiem dokumentów i tych spraw urzędowych, czy ty też miałaś te męki?
Czy ja wiem, czy my... No miałam męki, faktycznie, przypomniałam sobie. Była taka sytuacja, że pojechałam jednego dnia wyrobić paszport specjalnie pod Warszawę, bo myślałam, że będzie szybciej, ale nagle zgasł prąd. Później przyjechałam, znowu była długa kolejka. Później niestety zapomniałam już patrzeć na tablicę i minął mój numerek, więc z samym paszportem miałam trochę przebojów, ale jak ktoś jest zorganizowany, przyjedzie z samego rana, to powinno mu to pójść szybko.
Mhm. A jeżeli o gości i w ogóle jeżeli chodzi o muzykę, to jesteś zadowolona z tego, co wyszło?
Bardzo jestem zadowolona. My początkowo mówiliśmy, że chcemy mieć mieszaninę disco polo i normalnej muzyki, o czym w ogóle zapomniałam, będąc u Izabeli Janachowskiej, bo ja mam czasami takie momenty przez moją boreliozę, że zapominam, co mówiłam, więc teraz to chcę sprostować, że faktycznie mówiliśmy o tym disco polo. I było tam jakieś disco polo, była muzyka, tak jak na każdym weselu. Więc fajnie się bawili goście.
A właśnie. I goście byli zadowoleni.
Byli bardzo, byli bardzo. Mieliśmy dwa świetne zespoły i oni się czuli po prostu jak na koncercie pod sceną, więc każdy mówił, że koniecznie na rocznicę musimy wziąć te zespoły, więc weźmiemy.
I jeszcze wiesz co, a propos wesela też się często mówi o tym, że trzeba przeznaczyć bardzo dużą kwotę na tego typu przedsięwzięcia, na tego typu wydarzenia. Zastanawiam się, czy ty się przeliczyłaś z tymi kosztami, jak planowałaś na początku, czy stwierdziłaś, że okej, wyszło według planu?
Kiedyś jak słyszałam, że moja koleżanka ma w planie wydać 70 tysięcy na ślub, to się za głowę łapałam, natomiast inflacja, nie no, ogólnie na przestrzeni lat faktycznie te kwoty bardzo mocno poszły do góry i troszkę wydaliśmy na to wesele, natomiast wszyscy tak żyją tym, ile wy na to wesele wydaliście, ile na te kwiaty, ile na te dekoracje, a my tym nie żyjemy, dlatego że my mieliśmy tą kwotę odłożoną na ten ślub i bardziej cieszyliśmy się, że możemy sobie pozwolić na te rzeczy, które chcemy, także tak wszyscy o tę kwotę pytają, a to nie jest takie istotne.
No właśnie, bo co innego jest istotne, ale powiem ci, no, że jeszcze muszę o tą kwotę zahaczyć. Czy był jakiś taki najbardziej kosztowny prezent?
Każdy ciągnie.
No wszyscy są tego ciekawi. Czy pamiętasz taki?
Od mojej mamy.
No.
Tak, to fakt. Ale kosztowny czy sentymentalny?
A właśnie, najbardziej cenny dla ciebie.
<laughs> No, wszyscy dali u nas pieniądze, słuchaj, więc <laughs> to tak cenny. My w ogóle nie...
Nie prosiliśmy o to, nie chcieliśmy gości zakłopotać. Też czasami ludzie piszą właśnie na zaproszeniach, że prezent jest przekreślony i koperta. A my mówiliśmy, że nie, ludzie nas pytali, co chcemy, my nie chcemy, nic nie chcemy, bylebyście tylko przyjechali z różnych części Polski, ta rodzina przyjechała też z zagranicy, więc dla nas to było najważniejsze.
Mhm. A taka największa kwota w kopercie, to jest najbardziej ciekawe, no.
Nie powiem, ale tutaj ze strony właśnie rodziców wyszła taka kwota, ale nie powiem jaka.
Nie.